Witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy. Jesteście tam? Ha! Są, ciociu Cieszko, są! A wiesz, ciociu Cieszko, co?
Co, Fućku?
A myśmy wczoraj się z Kacprem bardzo fajnie bawili, wiesz?
A, no to pięknie.
A potem oglądaliśmy taki film, wiesz, o starożytnym Rzymie, wiesz?
A,
I on był bardzo fajny, ten film, wiesz? Ale taka była tam okropna rzecz, wiesz, że tam była taka arena i tam rzucali ludzi na pożarcie dzikim zwierzętom, wiesz?
no, takie rzeczy zdarzały się w starożytności.
I wiesz, i to było okropne, bo ci ludzie klaskali i im się to podobało, a to przecież było straszne, prawda?
Tak, zgadzam się, Fućku, to było straszne. Ale wiesz, znam pewną historię, która właśnie tego dotyczy, a która nie skończyła się tak strasznie. Chciałbyś posłuchać?
No oczywiście, że tak.
Posłuchajcie i wy. Dawno, dawno temu, w starożytnych czasach, był sobie chłopiec, nazywał się Androkles. Był niewolnikiem. Jego życie było bardzo ciężko, często było mu zimno, często był głodny, musiał bardzo, bardzo ciężko pracować. A jeżeli wiedział, że jeżeli coś się panu nie spodoba albo nie będzie pracował wystarczająco ciężko, zostanie sprzedany do cyrku i rzucony na arenie na pożarcie lwom. Dlatego bał się uciekać, ale kiedy już jego życie stało się tak, tak bardzo nieznośne, postanowił, że ucieknie. Kiedy nadarzyła się pierwsza okazja, wziął nogi za pas i uciekł od swojego pana. Biegł, biegł, ile sił w nogach, w końcu wyczerpany, padł na ziemię. Niedaleko był las. Wczołgał się ostatkiem sił, żeby ukryć się przed ścigającymi. Już, już prawie myślał, że jest uratowany, że może spokojnie w tym lesie, w miarę spokojnie zasnąć, kiedy zza drzewa wyszedł ogromny lew. Androkles pomyślał sobie, oj, niepisana mi ta wolność, niepisane mi życie, skoro nawet tutaj, nie na arenie, lew mnie odnalazł. Zamknął oczy i szykował się na śmierć. Ale po chwili zrozumiał, że ten lew wcale go nie atakuje. Otworzył oczy, zobaczył, że lew stoi bezradnie i wyciąga w jego kierunku swoją łapę.
Pokonał swój strach, podszedł bliżej i zobaczył, że ta łapa jest okropnie spuchnięta. Kiedy podszedł jeszcze bliżej, zobaczył przyczynę tego bólu, tego opuchnięcia. Był to ogromny cierń, który tkwił w łapie lwa i na pewno przysparzał mu ogromnych cierpień. Chłopiec zebrał się na odwagę, wyciągnął cierń z łapy lwa, wyczyścił ranę i owinął ją liśćmi. Lew w wdzięczności polizał go po twarzy, a potem położył się obok chłopca i przez całą noc ogrzewał go swoim ciałem. Rano zniknął. Minął jakiś czas i skończyło się szczęście Androklesa. Został złapany przez sługi swojego dawnego pana i za karę, za ucieczkę rzucony na arenę na pożarcie lwom. Kiedy był już na arenie, otwarła się zapadnia i wyszedł ogromny lew. Androkles zamknął oczy, szykując się na śmierć, ale po chwili zamiast ostrych kłów poczuł na swojej twarzy ciepły, szorstki język. Lew zamiast pożreć chłopca, polizał go po twarzy. Wtedy Androkles otworzył oczy i rozpoznał. Tak, to był jego lew. Ludzie byli na trybunach, byli niesamowicie zaskoczeni. Jak to? Ten lew nie pożera chłopca, tylko liże go po twarzy? Wstali, zaczęli wiwatować. Sam Cezar wstał ze swojego miejsca, przywołał Androklesa i chciał usłyszeć jego historię. Androkles opowiedział o cierniu w łapie, o swojej ucieczce, o tym, jak pomógł lwu. Cezar był zadziwiony tą historią. Uwolnił chłopca, pozwolił mu wziąć ze sobą lwa. I tak już do końca swoich dni żyli razem Androkles i jego lew. Lew ogrzewał chłopca swoim ciałem i bronił go przed wszelkim niebezpieczeństwem, a chłopiec dbał o niego, czesał jego grzywę i pilnował, żeby żaden cierń nie sprawił mu bólu. I to już koniec tej historii.
To już koniec tej historii?
No.
A czy myślisz, że ta historia jest prawdziwa, ciociu Cieszko?
Nie wiem, Fućku, ale zawsze mam nadzieję, że może wśród tych wszystkich okrutnych historii zdarzyła się jedna taka piękna.
To ja jeszcze sobie o tym pomyślę, ciociu Cieszko. Dobrze?
Dobrze, Fućku. Pomyślcie i wy.
Pomyślcie i wy. Do zobaczenia! Do zobaczenia!